Witam serdecznie, Rita z tej strony. Moi drodzy, dzisiaj mam piękny dzień. Edward w Warkizie już nie stoi, nie kotwiczy. Przepłynął do Pireusu i zadzwonił do mnie, czy mogę przyjechać i mu pomóc, bo ma problem z masztem i potrzebuje rąk do pracy. Więc jadę z Kostkiem, mu pomożemy. Taram! Teleportowaliśmy się na Castellę i udajemy się na tą łódź. Jestem z Kostkiem. <laughs> Tu mamy Castellę, tutaj tata przyjeżdżał z mamą, tutaj lubili przyjeżdżać sobie na plażę.
Łóż.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Ale buja, co?
Co to buja? Co to za bujanie tutaj?
Eee.
<laughs> To jest śmiech na sali.
Ale tu buja, mi się w głowie kręci.
Łóż.
Trzymaj się.
I teraz? I teraz?
No i do góry.
Jedną nogę przełóż. O tak, od razu se przełóż, tak, tak.
Dobra, ja tutaj usiądę sobie.
Tak, ja też tak zrobiłam. I tu się złap tego. Nie tego, tego, tego.
Łóż. A mi się kręci w głowie tutaj.
No to se usiądź tu. Mi też się <laughs> kręci w głowie.
Łóż.
Czekaj.
Ja chciałem marynarzem być, ja nie.
Jeszcze nic nie zrobiliśmy, a już się w głowie kręci.
Ty, ale...
Dobra, to jest, to jest znaczy, że jest okej. Czekaj, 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 jak to było?
Siadaj, siadaj. Ściągnij sobie tą bluzę.
Ale cały mokry jestem.
No to ściągaj tą bluzę.
Całe spodnie mokre.
No, to teraz
Dobrze, jest ciepło, wyschniemy.
moja kolej, ups.
Ja nie mogę.
No, żeby go zrzucić, muszę go rozwinąć najpierw, nie? Ale żeby go rozwinąć, to muszę mieć tutaj ten sznurek luźny. To jest V-rollera. O kurde.
Co się stało?
Yy, się zaplątał ten sznurek niebieski.
Jaki niebieski?
Ten niebieski, to, o to, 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 to.
Ten?
On musi, no, trzeba go pociągnąć i, i rozwinąć.
Trzymaj Kostek, trzymaj, bo nagrywa. Mam go pociągnąć cały?
Ale nie, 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 tu, tu za końcówkę, tak, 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 tak.
Tu?
Tu rozplątać, żeby on, żeby on się rozwijał, tak, tak. Już jest ok, już jest dobrze.
I co teraz?
Teraz będziesz, tą linkę będziesz puszczać. Poczekaj tylko, kurde, tu, tu, to mi przeszkadza, nie chcę, żeby mi to przeszkadzało. Ona powinna wyjść normalnie, ale ja go zrzucę i...
No idzie. Idzie ta linka. Jaki ze mnie pomocnik, kurde. Test, czy jest, czy się sprawdza na marynarza.
Kosta, wybierz troszeczkę ten, tą czerwoną linę.
Co mam zrobić?
Pociągnąć tą czerwoną linę.
Dom...
Tom, tom, no, no, no.
Tą za tobą to jest. Tak, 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 bo się żagiel moczy tutaj.
Tutaj, tutaj ciągnij za nią. Ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Jeszcze?
Czekaj, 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 czekaj. Dobra.
Okej.
Już jest okej.
Jeszcze raz co robisz?
Wymieniam wantę.
Nie wiem, czy słyszeliście, wymienia wantę. Tą linkę.
Struna jedna poszła, dwie struny poszły. Tu jest dziewiętnaście linek, ale dwie za mało.
Szczeliły.
No i trzeba wymienić na nową.
A jak już nie poszły, to później będą szły, nie? Jedna za drugą.
Tak, może jak się płynie, to już nie ma, nie ma czasu wymieniać, nie?
Tak. Ale moi drodzy, powiem wam, buja, buja. A jest spokojnie, nie?
Tak.
A jest spokojnie, a buja. Błędnik szaleje. Jak tam, Kostek, dajesz radę?
Dobra, to to się zostawię na potem, na potem.
Trochę się spociłam. Korbą trzeba było machać, żeby Edward wjechał tam na górę. <laughs> Ja nie mogę. Oj, zakręciła ci się ta lampka. Kostek też pomaga. Zaraz będziemy spuszczać.
A jak?
Co, czekaj, ci pokażę. Widzisz tam? Tam jest zablokowane, nie? Ja to ci odblokuję i powoli będziemy po prostu popuszczać te liny. Powoli i będzie Edward zjeżdżał. Z łodzi na ląd. Kostek szczęśliwy, bo na łodzi miał chorobę morską. Jak? Jak? Dobrze się już czujesz?
No.
<laughs>
Zmęczony.
Zdecydowanie lepiej.
Zmęczony jest.
No.
Ale, ale nie, ja się dobrze czułam, jeżeli chodzi o błędnik, ale po prostu mi się żołądek podnosił w pewnych momentach. Nie wszystko naprawione. Jeszcze lampka została do naprawienia na maszcie.
Co byś zrobił jeszcze raz?
Wszedł raz jeszcze na jacht.
Tak? A ja myślałam, że już masz dosyć jachtów. Podpłynęli na pontonie ci, nie wiem, co oni z tego portu są, to są strażnicy, czy kto to. I kazali nam się oddalić, powiedzieli, że jesteśmy za blisko plaży. Ja powiedziałam, że coś naprawiamy, Edward coś naprawia i dlatego tu stoimy. Mówi, a okej, mówi, bo normalnie to jest mandat, nie? Zobacz, jak ładnie widać. Proszę. Super.
Birds in the garden sing a familiar tune. Sounds like a lullaby, it takes me back to you. No skies are gray and all the flowers in bloom. I'm feeling you. So stay with me.
W Grecji jest bardzo długo, dużo kościołów i to mi tłumaczyła jedna siostra, no nie Kostek, nam jedna siostra zakonna tłumaczyła, dlaczego jest dużo, tak dużo.
Nie pamiętam.
Bo w Grecji to były korzenie całej tej wiary prawosławnej.
Aha, a no tak.
Patrz, tu mamy kościołek. Kościółek, tu mamy kościółek. Wszędzie kościoły i klasztory, nie? W Grecji.
Co?
Edward opowiada Kostkowi, jak zaczął swoją przygodę z żeglarstwem.
Teoria też jest, też jest istotna, bo jak wiesz, to się nie boisz, wiesz, co masz robić.
Idziemy tam.
Nie?
Szukamy jakiejś kawiarni, żeby gdzieś usiąść.
Gdzie idziemy? To gdzie, w którą?
Tam już mamy mikrolimano, nie? Tam w dół. Tam gdzie z babcią byłam, gdzie babcia buty też zgubiła. Ej, chodźcie, ja się przejdę tam do tej kawiarni, się spytam, czy te buty ktoś znalazł.
Na pewno ktoś już wziął.
Kiedy to było? Dwa tygodnie temu, nie?
To na pewno ktoś wziął.
Na pewno wzięli. Ale kto wie, kiedyś jedna widzka opowiadała, że zostawiła okulary i się wróciła i były.
No. Po ilu? Po ilu?
Po tygodniu chyba, czy po dwóch. I były.
Ale to okulary, nie buty, mamo. Buty to już ktoś mógł wziąć.
A właśnie, że okulary łatwiej wziąć niż buty, bo buty nie zawsze mogą pasować, a okulary przeważnie pasują.
No ale ok. Nie wiem.
<laughs> Jakie teorie.
Okulary pasują na nos, a niekoniecznie do wzroku.
Ale to były okulary przeciwsłoneczne, wiesz?
Aha, no to no.
A no to tak, to jak pasują na nos, to pasują też do wzroku.
No. Co tutaj?
Naftikos Omilos Elladas Yacht Club of Greece. Nie wiem. <laughs> Chciałam przy...
No jeszcze tutaj nie byłem, także
Ja też tu nie byłam. Co tutaj mamy?
Nie wiem, jakieś szkoły.
<clears throat> Też jakieś szkoły żeglarskie, tak?
to jest jak
Nie, jak ze statku, nie?
No, ze statku.
wyjęte.
Fajnie.
Ale oleandry już kwitną. Ładnie.
Co to jest? To białe?
Te białe kwiatki, no.
Mhm.
Ja nie wiem, czy tu gdzieś znajdziemy kawiarnię. Ja myślałam, że my wyjdziemy przy morzu.
Bo jesteśmy przy morzu i tam zaraz jest port, następny basen jachtowy.
Tak, ten drugi to jest Mikrolimano.
Widzieliście? Patrzcie, szkło. Taki mur ze szkłem. To mówię ci, tam musiała być jakaś posiadłość. Jakieś ruiny tam są.
Zarośnięte tam jest.
No, ale nie tu, to z drugiej strony to takie było jak, jak jakieś archeologiczne stanowisko wyglądało w środku.
No to chyba już nic nie znajdziemy.
Nie, w prawo pójdziemy, gdzieś wyjdziemy. Zbłądziliśmy w uliczkach. <laughs> Ale tu cicho, nie?
Mhm.
On my mind. Lay you in the tall grass, moon the fallen pine. Take my hand and I'll be holding all through the night.
A tu jest ta knajpa, o tu! Tu jest ta knajpa, gdzie mama buty zgubiła.
No to musimy zejść na dół.
Tak, to chodźcie. Zobacz, mamo, jesteśmy w tej uliczce. <laughs> Idziemy sprawdzić, czy mają twoje buty. Żeśmy przypadkiem tu trafili. Edward mówi, że nie ma przypadków. Obstawiacie, że będą buty, czy nie? <laughs> To dwa tygodnie minęły, nie? Plaka mu kanis. Anikseta, otwórz kostek.
No co?
Żartujesz sobie. Ja nie wierzę. Δεν το πιστεύω. Είσαι ευχαριστώ. Χίλια ευχαριστώ. Της μάνας μου είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ja. Ty, ja nie wierzę. Szok. Mama, mamy twoje buty.
Wiara czyni cuda.
Ja nie mogę. Byłam pewna, że będą. Widzieliście?
Guzik, nie byłaś pewna.
Poczekaj, to ja muszę do mamy zadzwonić. Cały pasaż żeśmy przeszli. Chyba tutaj sobie usiądziemy.
Podamy tutaj?
Tak, tak, tak. Jeszcze tu patrzę. Tam nikogo nie ma. Stoliki. To tu siadamy. Idźcie tam do stolika. To jest beczkowe, powiedział, wiesz? Granita, jaki smak?
Eee, pineapple.
Charistume? Jaki?
Ananasa.
Ananasa. A i do...
Patrz, tego w Polsce nie mają.
Y... Rurki plastikowe. <laughs> Tylko w Grecji jest.
Jeszcze mają, ale już, już coraz mniej.
Tak, już, już odchodzą od tego nam.
Nie no właśnie, o, ten, nie było przez jakiś czas i dodali na nowo.
Y, co chciałam powiedzieć?
W środowisku.
Y, y, chipsy w prezencie.
Aha.
A na wsiach wiesz, co dostajesz do piwa.
Co?
Dostajesz zakąskę.
Co to jest?
No, na wsiach, nie?
Co coś mamy?
Jak kupujesz sobie piwo, to dostajesz zakąskę.
Co to znaczy zakąska?
No, mezedaki.
No to masz tutaj na tyle.
Ale ja mówię, że na wsiach dostajesz zakąskę w formie jakieś mięsko, jakieś fryteczki, a w miastach są chipsy albo orzeszki, nie?
Tak, tak.
Jakie pytanie zadałeś?
Czy miał e, wypadek kiedykolwiek, że mu się łódka zaczęła topić? Jakaś dziura czy coś.
Jakiś wypadek na morzu.
Tak, tak.
Tak, i byłem lekko spanikowany. Co nie jest dobre. Wąż w układzie chłodzenia silnika był połączony i się rozłączył. No i w momencie jak silnik pracuje, to pompa wody pompuje wodę. No i jak się rozłączył, no to pompowało do jachtu, do środka.
Oho.
Pierwsza rzecz to wyłączyć silnik, żeby przestało pompować wodę do środka. Druga rzecz, połączyć wąż z powrotem. Trzecia rzecz, wybrać wodę.
Okej.
To, to już było na Morzu Śródziemnym, to mi się zdarzyło. Tak, to mi się zdarzyło e, na Morzu Śródziemnym w porze wieczorowej, także e, zazwyczaj się wszystko, co się złe dzieje, to się dzieje w porze wieczorowej, żeby się zaskoczył zmrok, żeby było trudniej, bo po ciemku jest wszystko trudniej na morzu, no ale, ale da się.
No okej.
Trzeba ogarnąć. Dlatego, widzisz, nie zrobiliśmy zwiedzania tego od środka, tak? Ale to dlatego, że byłeś blady, po prostu jak ciasto rozwałkowane. Zejście do środka groziło pawiem.
Okej. <laughs>
A dla Kostka dzisiaj.
Tak.
Tak, tak, no, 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 rozumiem. Tam gorzej buja, nie?
Groziło pawiem, dlatego no, buja nie gorzej, ale od, odczucie są takie, że po prostu jest na sto procent jest gwarancja, że się, że się dzieje gorzej.
Nie, tylko odczuwalność jest gorsza, tak.
Następnym razem, jak będę bardziej odporny, to wtedy.
Nie ma problemu. W każdym razie
Kostek yy, co stwierdził, że jeszcze raz pojedzie, tak?
Co?
Jeszcze raz byś chciał na łódź.
No, kiedyś na pewno.
I jaka to jest pizza w końcu? Specjal żeśmy zamówili, tak?
tak.
Tak.
Niby specjal.
To smacznego, chłopaki.
No, ale to już jest...
Już jest pokrojona chyba, nie?
Tak, ale nie da nam talerzyków osobno?
Chyba nie.
Chyba nie, żeśmy nie zasłużyli na talerzyki.
Naprawdę?
No. Co się spytałeś?
Ile y, rejs y, najdłuższy potrwał?
Trzy, ponad trzy miesiące. Te, teraz jest najdłuższy mój rejs. Od lipca ubiegłego roku nie schodzę z pokładu. Cały czas jestem na pokładzie.
Okej.
Znaczy, oczywiście, że schodzę na ląd, zwiedzam i tak dalej, ale cały czas tak.
Mieszkasz na łodzi.
A tam masz normalnie prąd, nie? W, na łodzi.
Normalnie z akumulatorem.
No, z akumulatorem chodzi.
A tam się kąpiesz, czy...
No i to jest największy problem. Pranie i kąpanie. I w Grecji to jest problem, że nie ma w marinach miejsca, w którym się można wykąpać, wyprać sobie, skorzystać z toalety normalnie jak człowiek cywilizowany.
A nawet w tych prywatnych?
W prywatnych marinach są takie miejsca wyznaczone i tak dalej, tam są prysznice, tak. Ale tak jak tutaj te miejskie wszystkie porty pozostałe, no nie mają. Jeszcze tej infrastruktury brakuje.
I co wtedy?
Morze.
Aha.
Morze na plaży prysznic.
A pranie?
Pralnie są.
Pranie też pod prysznicem.
Aha.
Ale są też pralnie takie specjalne, wiesz?
Są pralnie jeszcze miejskie, nie? No to, to trzeba się,
Tak.
Okej.
to trzeba się spakować, wybrać. Ja nie lubię czekać, nie bym musiał, bo to zawsze trzeba wrzucić i czekać, nie? Aż się wypierze i tak dalej, dwie godziny. To jest, to jest ten problem. Dobra. Startujemy z tym. Błagam, jak skoro nie będzie, nie będzie talerzyków
Naprzeciwko nas jest y, ta restauracja, gdzie odnalezione zostały buty, które zgubiła mama. O tam. I tak mówię, że się na nią już odobraziłam, bo buty oddali. No bo były te buty, nie?
po dwóch tygodniach.
Po dwóch tygodniach. Nie, to będzie więcej. To było... My żeśmy tam były dwa dni przed Paschą. Pascha była dwudziestego kwietnia. Mamy... Który dzisiaj jest? szóstego maj?
No.
Mhm.
No. No to tak. Trochę więcej jak dwa tygodnie, nie?
O.
O, dziękujemy. Eucharistume.
A nam zabrakło paliwa. I ten mieli awarię motoru. No i Maciek się pyta, co robimy?
Ha! Kostek został. Pa! Pod górkę idziemy. Boże, człowiek tu się najeździł na te mikrolima, no za młodych lat.
Nagle teraz każdy wyjechał.
Boże, kiedy to było?
Bo in, instrumenty dęte
Jak
Tak?
blaszane są tylko cztery.
Jakie?
Waltornia.
Tak? Róg.
Tak. Puzon.
Tak?
Uzo?
Puzon.
Puzon.
A, Puzon.
Ten co tak...
No.
Okej, okej, no.
Tuba.
No.
I trąbka.
<laughs> Trąbka, okej.
I one się różnią od instrumentów drewnianych tym, że ustnik mają metalowy.
A skąd to wszystko wiesz?
Nie wiem, ze szkoły? Trudno powiedzieć. Interesuję się muzyką już dosyć długo. Lubię słuchać, jestem bardziej osłuchany niż muzyczny, bo nie gram na żadnym instrumencie. Poza nerwami.
<laughs>
Ale twój syn to muzyk.
Tak. No, jeden muzyk, drugi D J, także dzieci muzycznie uzdolnione. Zresztą w tym kierunku były
Edukowany?
troszeczkę przygotowywane.
Aha.
Nie, ja, ja im zawsze daję szansę. Po prostu wzbudzam jakieś zainteresowanie. Podoba się, robimy. Nie podoba się, robimy co innego.
Super. Wszędzie schody.
Dobra, idziemy po schodach.
Znowu schody. Znowu górka. A tu znowu, aha, to mikrolimano dalej mamy.
No.
Możemy tu wejść pod górkę albo iść po schodach.
Idziemy po schodach.
Ale pod górkę pójdziemy.
Pod górkę.
No.
Muszę przystanek znaleźć.
Płaskie.
Trzeba ktoś łóżeczko wywalił.
Co?
Łóżeczko dziecięce.
No widocznie nikt nie potrzebuje.
No już dziecko wyrosło.
Tu jaka kawiarnia. Jak łódź.
A ten wieżowiec takie światełka ma.
Tak, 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 no bo on wysoko wystaje już, te dźwigi i tak dalej muszą być widoczne dla pilotów, żeby,
Aha, no. Y, grecki Dubaj, nie? <laughs> Tak.
No, no.
Szybko im idzie, bardzo szybko.
żeby nie przyhaczyć, nie?
Póki co... Oni go chcą robić takiego samego dużego jak w Dubaju, czy nie?
Nie, nie wiem, nie wiem.
Nie.
Inny, inny.
A tu nie, ten nie rozwali się, przecież tutaj są trzęsienia ziemi.
No są.
No to to nie rozwali się?
Nowoczesną metodą jest budowany. Nawet wiesz, w tych innych krajach są też trzęsienia ziemi i mają specjalny mechanizm, taką kulę u góry zawieszoną, że jak jest trzęsienie ziemi, to ona tak się porusza, ta kula, że trzyma ten budynek, budynek stabilnie, wiesz?
I co, to, to naprawdę działa?
Tak działa. To się chyba tutaj rozstaniemy, nie? Ja na przystanku zostaję, ty idziesz do sklepu A B. <laughs> Alfa Vita, Alfa Vita.
A B?
A my czekamy tu na tą dwudziestkę i na Pireus jedziemy.
Tak jest.
Edward do marketu poszedł. Ja tak patrzę, czy łódź jest. Jest łódź, tam stoi. Czemu ma nie stać, nie? A my czekamy na trolejbus numer dwadzieścia. Jedziemy do Pireusu i z Pireusu bierzemy metro albo autobus. Zobaczymy. Kostek, a my z Pireusu bierzemy autobus czy metro?
Metro, bo mamy bilety.
Bo patrz, bo jak pojedziemy metrem, to będziemy musieli wysiąść na Egalio i później znowu jeszcze autobusem jechać.
No, wiem.
A jak weźmiemy z Pireusu autobus, to prosto pod dom nas wysadzi.
Po prostu jest mniej przesiadek.
Mm, no to...
Bo popatrzcie, jak na Egalio wysiądziemy na metrze, to musimy z buta jeszcze przejść na przystanek.
No to co ty teraz chcesz zrobić?
Myślę, że jak wysiądziemy teraz, to zobaczymy, czy jedzie autobus. Jak nie będzie autobusu, to jedziemy metrem, co?
Okej. I na jakiej stacji musimy wyjść?
Teraz?
Pireus.
Na Pireus jedziemy, tak.
Okej.
No jesteśmy na Pireusie, ale na dzielnicy Castella. A obok jest Mikrolimano.
Paraskiewas. Paraskiewas dzielnica.
Nie, to jest przystanek Paraskiewas.
No.
Dzielnica Castella. Widzisz, nawet pisze Castella Mikrolimano, Pireus Castella. Jak ładnie widać, nie?
Mm.
Dobrze, Kostek, żeśmy tam sobie na przystanku siedzieli. Kostek zauważył tu, gdzie stoimy teraz ludzi i mówi, ty, a tam też jest przystanek, może tam musimy stać, jechać. I się pytam tych ludzi, czy tu jedzie na Pireus? Oni mówią, że tak. Także dobrze, że zauważyłeś, a ja się spytałam, bo by nam uciekł autobus.
O, patrz kto idzie.
Uuu. <laughs> Jest Edward, wyszedł z marketu właśnie. Tak, musimy tutaj być. Żeśmy się spytali tych ludzi i powiedzieli, że w stronę Pireusu to stąd, bo tam to byśmy gdzie indziej zajechali.
A wy w stronę Pireusu jedziecie?
Tak. Bo musimy się do Pireusu wrócić, żeby wziąć metro.
A do metra?
Albo autobus.
A do metra, to możliwe, że tak.
Mm. Także dobrze, za dwie minuty będzie.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.